Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauki Tarota z Lilly, darmowy kurs Tarota. I dzisiaj, dzisiaj coś innego. Dzisiaj coś innego, coś dla takiej naszej fajnej zabawy w pracy z tarotem. Jak widzicie, mam tutaj e, karty tarota na naklejkach Tarot Card Sticker Book i możecie sobie tego rodzaju książeczkę zakupić oj, w bardzo wielu miejscach, która w sobie zawiera, słuchajcie, naklejki. Tutaj akurat ja mam Ridera Waite'a, ale kiedyś udało mi się też zakupić tego rodzaju naklejki z kolei z tego kompletu Cats Rule the World, czyli Koty rządzą światem, wersja angielska. E, można też kupić inne oczywiście, wystarczy poszukać, pobuszować. I teraz, kiedy pracujesz sobie z tarotem, prawda, to fajnie jest wprowadzić taki element przyjemnej zabawy, no bo wtedy to się robi zupełnie, jakby inny poziom nam wchodzi, prawda, w tą, w tą naszą pracę z tarotem. I teraz zobacz, możesz to na wiele sposobów, możesz skorzystać z tego na wiele sposobów, z tych właśnie naklejeczek. Możesz na przykład w dzienniku tarota, kiedy robisz sobie rozkładzik i na przykład, no weźmy sobie tutaj jakieś karty, weźmy sobie tu właśnie Ridera Waite'a, żeby, żebyśmy mieli, prawda, podobnie. Tak, i na przykład robimy sobie rozkładzik, tu akurat same wielkie arkana wzięłam. Na przykład mamy, o, księżyc, karta śmierci odrodzenia i co jeszcze? I świat, no i proszę. I wtedy, jak sobie chcesz opisać w dzienniku tarota swoim, prawda, te karty, to pomyśl, jak fajnie jest, opisując, kiedy masz możliwość widzieć tą kartę, nawet jeżeli ona będzie taka malutka. Zobacz, tu jest księżyc, prawda? Później karta śmierci odrodzenia mamy tu wcześniej, no i karta świat e, tam jest dalej, prawda? Wklejasz to sobie w takiej e, samej formie do tego e, dziennika tarota i później, kiedy wchodzisz znowu, żeby sobie przeczytać, co się tam pojawiło i to, co masz tu opisane, widzisz te malutkie karty. Słuchajcie, to jest zupełnie inny poziom wtedy pracy z dziennikiem tarota. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie polecam. Naprawdę super. Zupełnie inaczej się wtedy odbiera, chce się wracać do tego dziennika tarota, prawda? No bo mamy te obrazki, te rysunki, a wiadomo, że pamięć fotograficzna służy nam dużo bardziej i dużo łatwiej nam jest wtedy wrócić do tego tematu, bo mamy te karty. No i ucząc się tarota też wtedy jest to dużo łatwiejsze. I jeszcze kolejny temat. Na przykład ja mam mnóstwo takich zeszytów, słuchajcie. Ja w ogóle, jak widzicie, lubię naklejki.
które są do nauki, do rozwoju, do studiowania, do pod, podsumowywania. Tu na przykład widzicie, gdzieś tam sobie podsumowywałam na przykład temat tarota po raz kolejny. Zaczęłam sobie to robić, jak widzicie, rozdzielając na przykład na żywioły, że buławy ogień, że kielichy woda, że pentakle ziemia, że miecze powietrze. No i tutaj zobaczcie, jakbym wzięła z tej e, książeczki teraz na przykład ogień, to wiadomo, że wszystkich nie weźmiemy, prawda? Ale możemy sobie wziąć, zobaczcie, na przykład tutaj naklejeczkę e, as buław, zobaczcie, i ja sobie to tutaj mogę gdzieś, tak zastanawiam, czy tutaj, no może tutaj przyklejmy, chociaż nie, chyba wolę tutaj, obok tego ognia. I zobaczcie, buławy, ogień i mam asa buław. Zobaczcie, jak to od razu działa na wyobraźnię. Później mamy kielichy, woda. Już tu szukam, gdzie mamy te kielichy. Tu mamy kielichy. Tu mamy kielichy, tu mamy, o tu jest aż as kielichów, bo to się tak powiela, wiecie. Jest dużo po prostu tych naklejeczek. No i przyklejamy sobie asa buław, prawda, jako reprezentan-, reprezentację, e, reprezentanta, prawda, tego, e, tego dworu, tego żywiołu tutaj. Później mamy ziemię znowu, szukamy sobie asa pentakli, tutaj jest z kolei, zobaczcie. I zobaczcie, jak łatwo się to odkleja, prawda? Proszę bardzo. Oczywiście możesz też kupić większe takie naklejeczki, nie muszą być takie malutkie. No i potem jeszcze zróbmy sobie powietrze, jak już robimy. To gdzieś tutaj, o tu mamy, proszę pięknie. No i mamy asa, asa powietrza i zobacz, jak, jak się zmienia ten, ten zeszyt, prawda? Czy to jest zeszyt twój do nauki tarota, czy to jest właśnie zeszyt, gdzie sobie opisujesz. Ja to, słuchajcie, tak bez końca. Oh my gosh, ile ja już zeszytów spisałam. I tu znowu, zobaczcie, zaczynam kolejne i znowu od nowa wszystkie żywioły i znowu od nowa jakieś nowe podpowiedzi, nowe tematy, bo to jest taki temat jak studnia bez dna, prawda? Nauka tarota, dlatego wiecznie, wiecznie, wiecznie roz, rozpoczynam nowe zeszyty. Ale jak to jest super, zobaczcie. I na przykład ponieważ, o, to dotyczy tarota, prawda? Codzienne życie zawarte na siedemdziesięciu ośmiu obrazkach. I teraz zobaczcie, tak naprawdę tutaj, żeby ten zeszyt był taki super fajny, mogę sobie te wszystkie siedemdziesiąt osiem naklejeczek wkleić, prawda?
I wtedy robi się naprawdę fajny, e, fajny zeszyt, taki indywidualny, taki rozbudowany, prawda? Taki, do którego się chce zaglądać. E, można sobie na przykład opisując tu po kolei, bo ja tutaj różne rzeczy e, planuję zrobić. O tu zobaczcie, na przykład mam znowu as buław, prawda? I e, chciałam sobie opisać tak właśnie na nowo, po raz kolejny, słuchajcie, jak ja to czuję, jak ja to widzę. Więc znowu sobie biorę teraz kolejnego asa buław, bo tam już jednego zużyłam, bo tu ich jest mnóstwo, słuchajcie, w tych naklejeczkach. I sobie tu przyklejam, zobaczcie, prawda? I jak będę to opisywać, to mi będzie bardzo przyjemnie widzieć tego asa buław, prawda? Robiąc sobie tutaj te opisy. No i tutaj mam zostawione troszkę miejsca. Później mam znowu e, dwie buławy. Szukamy. No są dwie buławy. Proszę bardzo. Prawda? O, zobaczcie. Fajny pomysł, prawda? Tak poczułam, żeby podzielić się z Wami właśnie czymś takim. Oczywiście, tak jak widzicie, te są dużo większe naklejeczki, prawda? Ich tutaj jest mniej, nie ma tak wiele jak, jak w tej książeczce, dlatego tą książeczkę bardzo Wam polecam. Ja kupiłam już dwie, słuchajcie, już mam drugą teraz, tą, którą Wam pokazuję. I kupiłam ją na Amazonie jedną, a jedną kupiłam w Libristo, w sklepie Libristo. Jeżeli byście chcieli w sklepie Libristo, to pamiętajcie, że tam macie kod rabatowy pięć procent, także warto skorzystać. Bardzo polecam. Jeszcze Wam pokażę całość. Zobaczcie, ona jest cała właśnie w ten sposób. Powielone siedemdziesiąt osiem, prawda, kart Tarota, Ridera Waite'a, właśnie na tych stronach tej książeczki. Tak. Tak. Tak patrzę, czy tu jeszcze coś więcej jest. Mhm. Tak. I mamy trzydzieści dwa komplety tych siedemdziesięciu ośmiu kart, prawda? W sumie zobaczcie, dwa i pół tysiąca naklejek, ponad dwa i pół tysiąca naklejek. Dajcie znać, kochani, co myślicie o tym pomyśle. Może korzystacie właśnie z tego rodzaju naklejek. Oczywiście, że można też sobie samemu rysować, no tylko no, nie oszukujmy się, jeżeli jest dużo obowiązków różnych i pędzimy do przodu, no to nie każdy ma czas, prawda, wciąż sobie rysować od nowa, szczególnie, że niektóre karty są dosyć, y, dużo mają detali, dosyć skomplikowane. No ja polecam bardzo, dajcie znać, kochani, czy pracujecie z tą formą.
E, czy Wam się to podoba? Może ktoś tutaj się zakocha w tej metodzie i zacznie ją e, sobie na co dzień e, użytkować. Także dajcie znać, piszcie w komentarzach, kochani, jak to widzicie, jak to czujecie. Tulę mocno i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.